Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku serii jeden versus jeden na cheatach. Dziękuję za ogromne wsparcie, ogromną ilość odtworzeń. Moim przeciwnikiem będzie nikt inny. Mój przyjaciel, mózg operacyjny ekipy Bungie, menadżer Samira Abugajewa, drugi Erwin Knuckles polskiego roleplayu G T A. Przed państwem Merghani.
Witam, witam, witam.
Słuchaj Kubuś, zmierzymy się o kosę o wartości pięciu koła. Gramy B O trzy na małych mapach, na cheatach, jeden versus jeden.
Dawaj, o lore gramy.
Haha, <laughs> dawno nie grałeś? Ale kurde, ci powiem tak, będzie dobrze.
No nie no, od C S a była długa przerwa, to może być ciężko, ale mam nadzieję, że te cheaty coś pomogą.
Słuchaj, czy mam do ciebie mówić Erwin Knuckles?
Czemu?
Jesteś e, nowym pastorem polskiego G T A.
Słuchaj, ja zawsze nim byłem.
No i niestety, kolego, dostajesz pęcki teraz.
To ja jestem po C T, to musisz splantować.
Tak?
Ten tu duże drzwi otworzył, pozdro. Aha, może być niewidzialny, tak? Go nie widzę, trochę się boję, czekam na planta.
Ej!
Pozdro. <laughs> Mini Michael.
O ja!
Plantuj, plantuj, kolego.
Plantuję, plantuję, kolego.
Mini Michael! Kurwa, drzwi se... Co za debil.
Kurwa!
No nic, jeden zero, jedziemy z koksem.
O.
<laughs> Jaki byłem mały u ciebie?
Ty? Człowieku wielkości... No mniejszy od kałacha.
Tak? Bo to, myśla...
No.
to mogliśmy nie widzieć tam z góry, a ja normalnie widziałem.
No nie widziałem cię, nie widziałem cię, nie widziałem cię.
Dobra, dajcie coś dobrego. O kurwa.
O Jezu, jak stolec.
A wezmę sobie taki, taki taniutki skin zakupię.
No i... Ja pierdolę, nie? Ja nie wygrałem żadnego odcinka, tylko z Tuszolem. To ledwo.
Czekaj, czekaj, bo ja się sobie rozgrzewam. Spodobało mi się. Ale chcę zobaczyć, co to jest za moc box top.
dwieście cztery w sześciu. O ja pierdolę. O?
Oho. Masz teraz grubo przeje...
Grubo! Ty przejeb... Kolego!
Co to za karta? Co to za karta? To se kurwa.
Nie wziąłem paki, nie wziąłem paki!
Jaki ładny smoke jest, kurwa, kolorowy.
Nie mogę paki podnieść. Aha!
No to nic, minuta dwadzieścia czekamy i tyle.
No to nic. Ej, dobra, to jest ustawka, nie? O nie.
Pozdro.
Wielkie pozdro dla C S Utopia kropka P L, kurwa, fajne serwerki.
Pierdolę! Dobra, trzy zero, trzy zero, to jest, to jest spokojnie, to do odrobienia wszystko.
Czuję, że teraz moc będzie, bo były trzy dobre.
Ja pierdolę, co to jest? Dobra, ile on wam zapłacił? Okej.
Ty jesteś niewidzialny. O kurwa.
Okay.
Czy ja tam nie dorzucę?
Kurwa, szmato! No nie.
Pozdro.
Ja pierdolę!
Fajne, fajne. No nic, cztery zero.
Pierdolę! Dobra, będzie jakiś normalny cheat w końcu? Ja pierd... Dobra. Kto to stawiał?
Ale ci wyjeba, czuję to. Chłopco do drzwi uciekł. Ja pierdolę. Ja mam defuse jak coś. Zdro.
No ja pierdolę!
<laughs>
Zero, nie? Ty miałeś aimbota.
I'm bot.
Dobra, to jest ustawka jakaś, nie?
<laughs>
Dobra, teraz jest git, jest git.
O kurwa, dobra, masz przejebane. Tylko nie wiem, jak to działa.
Ty, co to jest?
Yuki, Yuki!
E? <laughs> Ej, to, to będzie chciał mnie zajebać!
Kurwa, Yuki, bierz go!
Ej, dobra, to H P, ale to zabiera H P od chuja!
Co to niby robi? Aha, mogę się schować, mogę, mogę puścić ją.
Ja pierdolę. Dobra, trochę nie fair, bo tutaj...
Ja pier... sam się zabił, ty jesteś upo...
Ja pierdolę!
jesteś upośledzony, człowieku.
Mam dosyć!
Człowieku, ty jesteś pośmiewiskiem internetu. Co to jest box stop?
To jest mocne, to jest mocne.
O kurwa.
Nie ma broni!
Dobrze, mam kałacha. Dobra, szybki defuse, pozdro.
Nie mogę podnieść, nie mogę podnieść. Kurwa, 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 kurwa. Pierdolę. <laughs> Nie?
Kurwa!
Ej!
Źle to, no box wygrał, szkoda, szkoda.
Bo wygrał.
Gdybym miał defuse, to mogłem stanąć i bym wytrzymał te hity przez pięć sekund.
No.
Ale chuj, moc mi się trafiła.
To prawda. No, już to widzę. No i... No pierdolę!
<laughs>
Ja pierdolę! Nie najebał jeszcze! O kurwa, jest mocne.
Mocno masz moc?
No.
Ktoś... Ktoś beka.
No kurwa, niewidzialny jest. No nie wierzę w to. To.
Chłop na krótkie poszedł, pozdro.
No to ty szmato!
Gdzie jest plant? O. <laughs>
Ja pierdolę, nie!
Dobra, dzięki za te dzięki. Jak to mówi Tomasz Adamek, robotę trzeba wykonać.
Ja pierdolę.
<laughs>
No nie no, z tym to już nie mogę przegrać.
Jak ty mnie widzisz? Jak on mnie widzi?
<laughs>
Czemu on mnie widzi?
Nie wiem.
Przecież ja mam niewidzialność, chłopie, a ty mnie widzisz. Admin, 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 halo! No jak on mnie widzi na niewidzialności, ku- admin?
Mam wallhacka, mam wallhacka!
Aha, wallhack, wallhack, dobra. Ty, ty kontra, że została wylosowana, miałem tylko nóż.
Ja pier...
Ale tam A W P będzie w szale, coś czuję. Kurwa, coś cicho, coś cicho, widzowie.
Jesteś?
Na tej niewidzialności.
Six and a half hours later.
Co za k***wa śmietnik! Nie zdążysz, nie zdążysz, nie zdążysz, nie zdążysz. Mam cię! Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i kurwa, pierdolę!
No nic, zmiana stron.
O ty szma... Kurwa! Ja pierdolę.
Dobra, to musimy taką szybką broń wziąć.
<laughs> A teraz to komentuj.
Pewnie.
Baczność, kurwa! O ty szmato! O ty szmato, no nie! No jak? No nie, no przecież ma prędkość, kurwa!
<laughs> Człowieku, ty jesteś upośledzony. Comeback is real, tak? O Jezu, jaka chuj mi się trafiła teraz.
No, ta, ta, ta.
No serio chuj.
Ale ci wjebie kosę.
O kurwa, gdzie ty? <laughs> Ja nie... Aha. Co miałeś za moc?
Eee, radar.
Radar, ha, kurwa. Ja miał zastrzyk gotówki.
O kurwa, co to jest? Jak się psa wypuszczało? Dobra, pierdol się. O ty kurwa.
Yuki, siad!
Sia! Pierdolę, ja pierdolę. Kompromitacja, kompromitacja.
<laughs> Jak się siedzi na górze, tam gdzie ostatnio mnie zabijesz?
No wyłaź, kurwa. Olaka masz?
Może. Uuu. O Jezus.
Aha. Dawaj.
O Jezu, jaki mały ziomek, ale tak mu wyjechałem.
Jak to jest możliwe? A bo ja mam...
No dostałeś spraya w dół i dostałeś kurwa w łeb.
O, bo ja mam zmniejszony damage, kurwa!
Jak zmniejszony damage?
Ja... No bo jak jesteś mały, to masz mniejszy damage.
Nie, przecież normalnie cię na małym w***łem.
No gratulacje. No to ja też, no ale to wiesz, że trafiłeś więcej głów. Gratulacje, tak? Pierwsza mapa twoja.
Dobra, dobra.
Dawać następną.
No zobaczmy, co tu będzie. Może jakieś, może jakaś ch**a.
Full spocenie, full, full spocenie. Teraz jest. Jest po tobie. Jestem tak spocony teraz.
Tak?
No.
Panie się stoi pod daszkiem?
Jest, mnie bije. Ej, te pies mnie bije. Ej, co to jest? Shiba mnie bije. No kur... Zostaw mnie! Rozumiesz, że twój pies... To jest kur...
Bo ty też miałeś psa.
Co?
Też miałeś psa.
No.
A ja myślałem, że czeku, ja nie wiem, co myślałem. Ja ci nie mogłem, ja ci nie mogłem damage'u zadać, rozumiesz? Dobra, no teraz to musi siąść. Boom!
Co miałeś dodatkowe zdro- A zachlałem cię? Co jest szansa na zachlanie?
No się obala twój ten.
Ajajaj, czy nie wylosowało się, a trochę dostałeś kulek.
Nie.
Jak tam pod daszkiem? Oni też się musi ruszać, bo cię Shiba wpierdoli. Kurwa na Shiba! Yuki, paruj! Chuj ta Shiba!
Nie no, bije, bije. Kurwa, prawie były hologramy.
Co są hologramy?
Że wyrzucasz yy, hologramy.
O kurwa. Mały ziomek, mam przejeba...
Przejebie.
Pozdro.
Aimbot i chuj, no przecież jaka jest szansa na to? Jaka jest szansa na to? Ale cię trafi.
Spokojnie widzowie, trzeba utrzymać wynik Pottera, a potem po C T to już jest k***a. Kurwa, że jak nie kupiłem Nejda.
Lec, kurwa. Chodź kładź.
Nie, bo się trochę cykam. Cześć.
No. I se minutę, kurwa, pobiegamy.
Tak?
A się czas skończy, no.
Tylko że ty strajfować nie umiesz. Ja cię zaraz mam. Zobacz, gdzie jestem już.
Bo ty szmato. Się, kurwa.
To co pobiegaliśmy, co?
Pierdalaj.
Jak chuj ma radar. Bo wallhack. O kurwa, hologramy. Chuj wie, który jest który teraz.
A jak jebniesz holograma, to jest flash?
Szmata. O...
<laughs> Fajne te hologramy, bo jakby hologramy miałem w chuj długiego flasha.
Nie.
Ale że je dajesz wszystkie w jedną stronę.
Nie wiedziałem, jak to działa, wiesz?
Ale gówno, niestety runda w pizdę.
Bo to się kurwa robi grzązing.
It's grozing! Coś dobrego, karty, coś.
Ja pier... Co to jest, kurwa? Co to jest? Dobra, gramy jak...
Spokojnie, to była runda eko.
Pierdolę. sześć dwa i chuj. No przecież to się kurwa dzieje.
La, la.
Abstrakcja, nie? Abstrakcja, kurwa, nie? Kurwa! Kurwa, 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 kurwa! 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 Kurwa!
osiem H P mi zostało jak coś.
Czemu nie lewym? Czemu nie lewym? Ja pierdolę, ja pierdolę!
Patryk, co się dzieje?
No nie wiem! Najcięższy przeciwnik, człowieku. Pago nie był taki.
Poczekaj. Oj, to chujowe.
Jebana. O
Ale miałeś dużo hapsa, co? Bo dwie głowy dostałeś z kałaszka.
ta, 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 ta. Tylko to mi...
Ile ci zostało?
To. Miałem ponad trzysta.
Kurwa, masz, że to już był gruby hak.
Ale już leżałem bokiem.
Jak się wskakuje na daszek? Ajajaj. Ajajaj! Jest comeback tak zwany.
Comeback. Będzie, będzie git.
Tak?
Ta. Ja dole nie. Ale troll.
Trzeba dobierać bronię odpowiednio do umiejętności, jaka zostanie wylosowana, Patryk, po prostu.
Nie. Chciałem ci wyjebać głowę. Ale patrzę, wbiegłeś już. Dobra, to jest do zrobienia, to jest easy, to jest easy.
No proste, że tak.
Ty to zrobiłeś, ja też to zrobię.
No.
Ale mi wyjebałeś bańkę. Kurwa, no ciężko, ciężko. Teraz to robisz, Patryk. Uwierz w siebie.
Wolaka miałem, wolaka miałem, wolaka miałem.
Patryk, uwierz w siebie, to jest to.
No, no, no.
Teraz masz mocniejsze.
O ja pierdolę, tylko nie to, kurwa.
Ale se pobiegłeś shorta. Plantuj, plantuj. Kurwa, no chujowo, chujowo.
A!
Ma to, ma to, ma to, jest szansa.
Pierdolę, pierdolę. O ty szmato. O ty szmato. O ty szmato, o ty szmato. Dobra, gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty?
No ile miałeś H P? Kurwa! Kurwa, ty miałeś H P teraz!
A już strzelałem w hologram, nie? Miałem trzysta A P, no.
Chciałem poczekać, aż miałeś flesza, zjeb... Spiłem to.
Mogłeś biegać.
Koncertowo. Admin jest Bóg.
Jaki? Jakiego masz buga? Jaki bóg?
Ja miałem buga, chłopie, nie mogłem się ruszyć, za, za, zaboksowałem się tymi hologramami je***mi.
Dostajesz heada od granata, rozumiesz?
No, fajne.
No i co tam?
Nic, nic, to akurat, słuchaj. Hologram. O kurwa. To teraz jest pizda. Ja p... Ty jesteś upośledzony, człowieku.
O pierdolę, wbiegłem w swój granat. Ja pierdolę. Ja... Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Człowieku, coś ty narobił. Shiba!
Ja... Chciałem przebiec. Dobra, easy, easy.
Easy, easy, Patryk, wszystko jest, wiesz.
Ja pierdolę. Jedyny błąd jest taki, że, że jak jest ta umiejętność, to nie ma bomby.
Czyli niewidzialność.
Kurwa, no tego nie przewidzieliśmy.
Jestem idiotą, nie? Ja widziałem cię! Widziałem sznurki!
Nie wiem, co ty zrobiłeś teraz, człowieku.
Nie wiem, nie wiedziałem. Zapomniałem, że widać sznurki, jak defujesz. No i tyle. No i znowu to! No kurwa, no to jest niesamowite! To jest niesamowite! Ile ci zadałem?
dziesięć H P. dziesięć H P mi zostało. No nic. Słuchaj, comeback is real. Mogę dostać chujową moc. Oj, bardzo chujowa.
O ja pierdolę.
Yy, no jestem pijany, nie będę ukrywał.
No jak? A miałeś wallhacka albo radar.
Byłem wallhacka i lecę tak bokiem przechylony, człowieku. Tak byłem, tak przechylony byłem.
Dobra. Bo to ja cię nie muszę trafić, żebyś cię zachlał.
No chyba nie.
Okej.
Ja pierdolę. Ty nie miałeś aimbota?
Nie, po prostu ci wyjebałem, radar haka miałem.
No nic.
No nic, no jak to się mówi, dzięki.
No nic. No gratulacje.
Nie musisz mi wysyłać tej kosy, bo to ja nie lubię tak zbyt prosto czegoś wygrywać.
Aha! No dobra. Mi to pasuje, Kubuś. Dziękuję ci bardzo za wzięcie udziału w odcinku i totalną dominację, bo jesteś pierwszą osobą, z którą nie było trzeciej mapy, chciałem tylko powiedzieć.
No widzisz, dobrze, że mnie teraz zaprosiłeś na pierwszy odcinek, bo chłopie...
Wstyd, wstyd.
Wstyd.
No dobra, no to było na tyle. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję również, pozdrawiam widzę, zostawcie łapkę w górę na tym kanale i suba, pozdro.
Widzowie, co mam wam powiedzieć? Takiej przekopy jeszcze nie dostałem. Dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Piszcie w komentarzu, kto powinien wystąpić w następnym odcinku, a ja postaram się go zaprosić. Zostawcie łapkę w górę. No i co mogę więcej powiedzieć? Buziaki dla was.